Nazywam się Iza Bucka i od 23 lat pracuję z klientem premium w branży wnętrzarskiej. To wideo jest jednym z serii nagrań, w których pokazuję Ci, jak pozyskać i współpracować z klientem premium. W poprzednim wideo omawiałam 4 kroki, dzięki którym wzniesiesz swoją markę osobistą na wyższy poziom, a w efekcie staniesz się atrakcyjnym partnerem we współpracy z klientem premium. Dziękuję za wszystkie komentarze zamieszczone pod poprzednim wideo. To niesamowite widzieć, ile osób z tego korzysta. Wiem z wiadomości prywatnych, że część z Was już je wdrożyła i widzi realną zmianę w swojej pracy. Gratuluję! Dla tych, którzy nie widzieli tego pierwszego materiału, zachęcam cofnąć się do niego i nadrobić zaległości. Link do poprzedniego nagrania znajdziesz pod opisem tego filmu. W dzisiejszym wideo zdradzę Ci 5 sposobów, które możesz wykorzystać, by jako projektant wnętrz zarabiać więcej, pracując mniej. Podoba Ci się taka wizja? Jeśli nie chcesz już pracować z klientami, którzy stawiają tylko na niskobudżetowe projekty, marzy Ci się klient, który będzie doceniał jakość i indywidualne, ambitne rozwiązania projektowe, a zależy Ci, by mieć więcej czasu dla siebie i rodziny, zachęcam, by oglądać to wideo do samego końca. Istnieje kilka sposobów, które projektant wnętrz może wykorzystać, aby zarabiać więcej, pracując mniej. Specjalizacja w określonej dziedzinie. Skoncentrowanie się na specjalizacji w określonej dziedzinie projektowania wnętrz pozwala na zawężenie grupy klientów, ale przede wszystkim uzyskanie marki eksperta w tej wąskiej specjalizacji. Projektant wnętrz, który specjalizuje się na przykład w projektowaniu wnętrz biurowych, restauracyjnych lub hotelowych, albo tylko domów powyżej 200 metrów, albo tylko małych mieszkań lub wręcz pokoi dziecięcych, może zyskać renomę jako ekspert w tym obszarze, co pozwoli mu na przyciąganie klientów i uzyskiwanie wyższych wynagrodzeń jako specjaliście z danej branży. Moja koleżanka specjalizuje się w projektowaniu hoteli. Zdobyła rekomendacje firmy Marriott i klienci z tej branży polecają ją sobie nawzajem. Publikuje w prasie hotelarskiej. Inna specjalizuje się tylko w gabinetach stomatologicznych, co pozwala jej bardzo dobrze orientować się w przepisach sanepidu dotyczących tego typu działalności medycznej. Czym węższa specjalizacja, tym mniejsza konkurencja. To bardzo dobry kierunek. Ja zawężam moje projekty tylko do wnętrz indywidualnych, apartamentów powyżej 100 metrów oraz domów powyżej 200 metrów.
Przygotuj strategię dla swojej firmy. Jeśli nie potrafisz tego zrobić sam, poszukaj specjalisty, który udzieli Ci konsultacji, jak to zrobić, lub ją dla Ciebie przygotuje. Rozpisz proces projektowy i schematy działania. Żeby mieć czas na taką pracę, pojechałam wraz z moim zespołem w góry i przez 2 dni spisywaliśmy cały proces pracy naszej pracowni, a później wyszukiwaliśmy słabe punkty. Tak, wiem, co mi powiesz. Iza, ale ja nie mam na to czasu. Ja się nie wyrabiam z bieżącymi pożarami, a ty mi mówisz o wyjeździe na 2 dni, żeby pracować nad strategią? Otóż powiem Ci, że jest takie powiedzenie, tylko głupcy myślą, że coś się zmieni, jak dalej będą robić to samo. Znalezienie na to czasu to sprawa priorytetowa. Takie zatrzymanie i analiza tego, co robisz, może Ci przynieść jedną bardzo ważną odpowiedź. Czego nie powinieneś robić, a czego zacząć robić więcej. Oblicz, ile wynosi Twoja stawka godzinowa i sprawdzaj swoje przychody. To bardzo ważny element i paradoksalnie wielu projektantów nie ma jej dobrze wyliczonej lub w ogóle jej nie zna. Jak to zrobić? Sprawdź swój miesięczny przychód minus koszty i wynik podziel przez ilość godzin, jakie pracujesz. Tylko policz solidnie. Nie tylko godziny przy komputerze, ale wszystkie na budowie, na rozmowach z klientami, na wyszukiwaniu próbek i w sklepach. Zobacz, jaki otrzymasz wynik. Jeśli kwota za godzinę Twojej pracy nie jest Twoją wymarzoną, to zastanów się, jak możesz to zmienić. A czy przypadkiem nie jest tak, że tracisz czas na wożenie próbek lub materiałów gdzieś po drodze na budowę? Znasz to? Pani Izo, pani to podrzuci przy okazji, pani to odda do sklepu, pani to załatwi, bo pani się z nimi lepiej dogada. Brzmi znajomo? Otóż powiem Ci, ja też tam byłam i znam to bardzo dobrze. Jeśli chcesz więcej zarabiać, musisz to zmienić lub delegować. Zacznij od tego, by wykonywać tylko najbardziej wartościowe prace w swojej firmie. Wypisz wszystkie rzeczy, które możesz oddelegować innej osobie. Być może w Twoim przypadku będzie to obsługa mediów społecznościowych, przygotowanie researchu materiałów, czy chociażby faktury dla księgowej, który może za Ciebie wykonać wirtualna asystentka wynajęta na kilka godzin w tygodniu. A może czas oddelegować czasochłonne wizualizacje. Mogą to robić dla Ciebie specjaliści, którzy pracują tylko w tym zakresie i dzięki temu mają w tym większe doświadczenie i bardziej specjalistyczny sprzęt. To tylko niektóre z przykładów działań, które możesz oddać na zewnątrz. Ten sposób może znacznie zredukować czas Twojej pracy i pozwolić Ci pracować w Twojej najwyższej stawce godzinowej. Dodatkowo potrzebujesz regularnie sprawdzać swoje przychody. Wszystko przyrasta, jeśli się na tym koncentrujesz, a pieniądze szczególnie lubią, jak się im przyglądasz. Moim największym tipem związanym z pieniędzmi to planowanie przychodu, a później pilnowanie go. Wygląda to tak.
Na podstawie umów i zaplanowanych prac w pracowni wpisuję w tabelce Excela planowany przychód na dany miesiąc. Tak, wiem, co mi powiesz. Iza, nienawidzę Excela. Powiem Ci w tajemnicy, że ja też nie. Nie musisz go super znać. Wystarczy umieć wpisywać cyfry do przygotowanej przez kogoś tabelki. A potem raz w tygodniu zaglądam i sprawdzam, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Czasami wystarczy dokręcić śrubkę, skończyć szybciej listę zakupową dla klienta, czy jakiś rysunek i rozliczyć kolejny etap prac. Bo mam nadzieję, że rozliczasz się etapowo, a nie po całkowicie zakończonym projekcie. Automatyzacja i narzędzia są niezbędne w dzisiejszych zdigitalizowanych czasach. I czy Ci się to podoba, czy nie, potrzebujesz się ich nauczyć. Katalogowanie plików na Dropbox, automatyzacja maili, program do planowania zadań i zarządzania nimi, jak na przykład Asana, kalendarz Google lub Apple, to tylko niektóre narzędzia, które znacznie skracają czas pracy. Poza tym materiały przygotowane. Wzory ofert, wzory umów, wzory maili, prawidłowe katalogowanie projektów na Dropbox, schematy list zakupowych własne lub dostępnych już w aplikacji, checklisty do sprawdzenia dokumentacji oraz wirtualny kalendarz wysyłający zaproszenia do spotkań i przypominający o nich. To tylko niektóre pomysły, które przyspieszają pracę. Potrzebujesz też sprawdzić swoje programy, zweryfikować, czy pracujesz na najbardziej optymalnym oprogramowaniu, takim, które pozwoli Ci na szybkie tworzenie projektu czy nanoszenie poprawek. Wprowadzenie modelu biznesowego typu dodatkowe dochody. Projektant wnętrz może zacząć generować dodatkowe dochody przez wprowadzenie modelu biznesowego opartego na sprzedaży produktów, takich jak meble, dekoracje czy akcesoria do wnętrz. Zarabiasz wtedy na marżach narzuconych na produktach. Ale uwaga, jest to już bardziej zaawansowana forma biznesu i otwarcie mówiąc nie dla każdego. Wymaga dyscypliny i często zatrudnienia dodatkowych osób. Sprzedaż tych produktów może przynosić stałe przychody niezależnie od czasu poświęconego na pracę projektową. Łatwiejszą formą jest polecanie produktów i za ich polecanie otrzymywanie wynagrodzenia prowizyjnego. Jest to fajna forma dodatkowych dochodów pod warunkiem, że robisz to w zgodzie z Twoimi wartościami i szczerą rekomendacją, a nie taką obliczoną na większą prowizję. Ja sama bardzo długo nie dbałam o prowizję, nie kontrolowałam tego i nigdy się o to nie upominałam. Uważałam, że to uwłacza projektantowi. Myślałam tak do czasu, kiedy naprawdę brakowało mi pieniędzy. A uwierz, było tak w moim biznesie. I zleciłam koordynowanie tego mojej pracownicy. Naprawdę nie lubiłam się upominać o pieniądze. Od tego czasu tabelka w Excelu co miesiąc zapełniała się całkiem ładnymi kwotami. A o tym, jakie osoby, o jakich kompetencjach dobierać do zespołu, żeby uzupełniały Twoje kompetencje lub ich braki i uwielbiały robić to, czego Ty nie lubisz robić, uczę w moim 8-tygodniowym programie rozwojowym Masterclass. Projektant wnętrz może zarabiać więcej, pracując mniej przez zautomatyzowanie procesów projektowych, skoncentrowanie się na specjalizacji, współpracę z innymi specjalistami, korzystanie z narzędzi online i wprowadzenie modelu biznesowego opartego na dodatkowych dochodach. Który ze sposobów w pierwszej kolejności zaimplementujesz u siebie? Koniecznie daj znać w komentarzu pod tym wideo. Ale zanim napiszesz komentarz, mam dla Ciebie jeszcze jedną ważną wiadomość. To, co usłyszałeś, to dopiero początek. Jeśli chcesz zdobyć szerszą wiedzę w tym zakresie, zapisz się na bezpłatny webinar, w którym powiem Ci, jak pozyskać klienta premium i zdradzę Ci swoje najlepsze praktyki w zakresie współpracy z nim. Powiem też, jak wyglądały moje początki, z jakimi wyzwaniami się mierzyłam i jak im sprostałam. Jeśli nie chcesz tego przegapić, kliknij w link zamieszczony w opisie tego filmu i zapisz się na listę osób, które będą miały bezpłatny dostęp do tego webinaru.